Siemaneczko panowie, w dzisiejszym odcinku powiem wam kilka słów o dobrych broniach theHunter Classic. Doradzę wam oczywiście również też co kupić na początek gry theHunter Classic. No i w sumie rzucę wam poradnik, jak szybko zarabiać gemsy, no i na czym. Więc zapraszam was do oglądania tego filmiku. A więc pierwszą bronią, którą na pewno wam polecę, będzie to karabin Bullpup siedem milimetrów ładowany amunicją siedem milimetrów Magnum. Jest to broń na średnie oraz dalekie dystanse. Poradzi sobie z każdą średnią zwierzyną, jak i nie nawet większą, czyli na przykład jakimś bantengiem, bo na bawoły wodne już na przykład tą bronią nie możemy polować. Ale dziki, jelenie, niedźwiedzie, jeśli dobrze przycelujemy, potrafi zabić na jeden strzał, nie? To jest właśnie ta broń. Moja ulubiona broń w sumie. Gram nią teraz rzadko ze względu na to, iż poluję innymi brońmi, bo wbijam osiągnięcia, przyznam się szczerze. No i na razie trochę ją odpuściłem. Odpuściłem sobie nią. Ją, nią. Aczkolwiek broń godna i warta polecenia. Chyba wchodzi do niej aż sześć celowników, w tym ten jeden największy Eagle M K jeden. M K jeden dokładnie, jak nie chcecie, ale to jest po angielsku, więc powiemy Eagle M K jeden. Więc bardzo polecam wam tą broń. Pokażę wam również, jak się spisuje, jaką ma moc obalającą oraz jaką penetrację, więc no.
Następną bardzo dobrą bronią, którą mogę wam polecić, będzie podwójny sztucer łamany z pionowym układem luf O U, czyli oznacza to górę-dół, który jest typowym rozwiązaniem dla broni szybkostrzelnej, nazywanej także ekspresowym, ekspresem kulowym. Fajna broń, fajnie wygląda z zewnątrz, no ale co najważniejsze, jest idealnym kompanem dla takich myśliwych, którzy uwielbiają po prostu efektywne polowanie na średnią, jak i dużą zwierzynę, tak? Jest ładowana pociskami trzydzieści R, pozwalającymi na szybkie powalenie nawet dosyć dużej zwierzyny, tak? Broń kosztuje dokładnie chyba sześćset emsów, no przeważnie tak jak każda broń w The Hunterze, czyli tam dziesięć tysięcy dwieście giemsów w przeliczeniu na wil-, na walutę, którą możemy szybko zarobić, tak? Do niej chyba, do tego sztucera, przepraszam, wchodzi chyba pięć celowników. Tam chyba trzy anszucowe, nie, dwa anszucowe i jakieś tam dwanaście na pięćdziesiąt milimetrów sztucerowe. Broń jest bardzo fajna. Też gram dosyć nią często. Yy, co? Posiada ona układ dwóch luf, o których mówiłem, tak? To jest dwustrzałowa ekspresówka. Pokażę wam, jak to strzela. Tak to mniej więcej strzela. No i tak to się ładuje. Oj, kurde, zapomniałem amunicji załadować. Zabrać ze sobą, przepraszam. No i ładuje się ją właśnie w ten sposób. To, o czym mówiłem. Broń jest tak szybko strzelna, że jeśli pierwszym strzałem nie trafimy dosyć celnie, to drugim na pewno dobijemy, więc naprawdę polecam wam tą broń, jest godna polecenia. No i fajne jest to, że możemy polować tą bronią na większość zwierząt. Oczywiście tych dużych, takich większych, większych, prawie do tony, to nie liczymy na pewno bantengów, bawołów wodnych i chyba, chyba, chyba jeszcze tych. Jak to się nazywa? Bizonów. Chyba bizon, na bizony jeszcze nie możemy polować. Tak, na bizony też nie możemy polować, bo bizony są bardzo ciężkie. Więc no, no takie średnie i większe zwierzyny ta broń naprawdę sprawdza się doskonale. Jest świetna na duże i średnie zwierzyny, więc bardzo wam ją polecam. Pokażę wam potem jej działanie, penetrację, jej po prostu kopnięcie, więc oglądajcie dalej.
Kurde, niestety pobugował mi się yy, mój Shadowplay i nie dało mi się nagrać moich łowów. Ubiłem tutaj otóż z tej broni tutaj jedną owcę. Tam za górką chyba jest druga. Tu czeka trzecia. I tam leży jeszcze jedna gdzieś, tutaj na tej górce. Kurde, nie widziałem, gdzie ona padła. Gdzieś się prawdopodobnie stoczyła, no ale dobra, znajdziemy ją. Mniejsza z tym. Ubijemy sobie tą. Pokażę wam, jak ten sztucer naprawdę ma potężną moc. Znaczy, na takim w sumie chudzielcu. Czekajcie, gdzie ten był? Gdzie była ta owca? Gdzie ją widziałem? Chyba tutaj przy nami jest. Jest, no rzeczywiście, tylko przybiegniemy sobie trochę nieco tutaj, o. I z tej, z tego miejsca damy strzał. Dobra, wycelujemy sobie trochę nieco wyżej. O, idzie prosto na nas jeszcze. I powinna paść ładnie, kurde. Ten sztucer jest naprawdę bestią. I te owce to padają dosłownie jak jakieś króliczki z tego sztucera. Więc sztucer godny polecenia, chłopaki, no. Nie ma co mówić. Widzicie, dziewięćdziesiąt trzy kilo. Ile? sto pięćdziesiąt cztery metry. Wystarczyło trafić tylko na ciało łopatkę i złożyła się za pierwszym razem owca. Tu nie ma żadnej filozofii z tą bronią. Tutaj będzie nieco ciekawiej, bo tutaj za tą górką leży naprawdę chyba z dwustu metrów ponad trafiłem ją. I chcę się przekonać, czy naprawdę tak było. No, czy tam coś leży? Czy mi się zdaje? Nie, a nie, jest, rzeczywiście leży ta, którą ubiłem. Tutaj powinna leżeć jeszcze jedna. Gdzieś mniej więcej tutaj za tą górką. To jest ta, czekajcie, bo ja tu ubiłem dwie, kurde, mam taką sklerozę. A dobra, to jest ta, którą przed chwilą ubiliśmy, a to jest ta wcześniejsza. Na co ona dostała z takiej odległości? Ja strzelałem mniej więcej, no powiedzmy, to będzie ze sto osiemdziesiąt metrów, może sto dziewięćdziesiąt. Dwa razy chyba ją trafiłem. Zaraz się przekonamy. Dwa razy, tak, ciało, łopatka, <laughs> lewe ucho w ogóle, ty. Lewe ucho sto sześćdziesiąt osiem metrów, drugim ciałem, pół, drugim ciałem, drugim strzałem. Tak jak wam mówiłem, bardzo opłacalne. Jeśli jednym strzałem nie traficie, drugim na pewno dobijecie. Czyli moja teoria się sprawdziła. Patrzcie, lewe ucho, a drugi strzał z dwustu dwudziestu metrów, ciało, łopatka i padła jak jakiś, kurde, nie wiem co naprawdę. Jeszcze sobie podniesiemy to. Tamte już wam nie będę nagrywać, bo nie opłaca mi się iść, a pójdę sobie już bardziej w głąb poszukać może jakichś bizonów czy łosi. Więc no. To byłoby na tyle z pokazu oto tej broni. Tak jak mówiłem, sześćset gemsów, dziesięć tysięcy dwieście gemsów i macie tą broń, nie? Bardzo wam polecam. Ona jest praktycznie na wszystko, więc sto dziewięćdziesiąt pięć metrów i dosłownie przeszyło tą biedną owcę w pół. Więc no. Dobra. To ja w takim razie uciekam szukać łosi.
Kolejną bronią, którą bardzo często gram, tej broni sobie w ogóle nie odpuszczam, zawsze zabieram ją ze sobą na każde polowanie, szczególnie na grube zwierzyny, czyli na przykład takie jak bawoły wodne, bantęgi czy niedźwiedzie. Bardzo lubię nią polować ze względu na to, iż ma bardzo dużą moc obalającą i to mówię naprawdę, jest to po prostu monstrum. Ta broń jest po prostu bardzo, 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 ale to bardzo zabójcza. Zdejmuje praktycznie każde jedno zwierzę, jedno większe zwierzę na strzał. Nie ma co więcej gadać. Jak się wam nie uda z pierwszym strzałem, to na pewno drugi zabije, nie? Co by powiedzieć, to nie jest taka broń dla strzelców wyborowych, kurde, bo braki w celności na długim dystansie na pewno rekompensuje jej właśnie ta brutalna siła rażenia, którą właśnie ta broń posiada, więc ta broń jest naprawdę również godna i bardzo warta waszej uwagi. Kosztuje bodajże <coughs> pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć emsów. To jest chyba tam dziesięć tysięcy sto giemsów, jak chyba mi się przelicznik tutaj zgadza. I wchodzi do niej, z tego co chyba pamiętam, pięć celowników. No, ja mam akurat do tej broni anszucowy celownik, ten z potrójnym przybliżeniem. Potrójnym, pierwszy, drugi, trzeci, dobra, powiedzmy potrójnym przybliżeniem. No i broń bardzo fajnie się spisuje. Również pokażę wam jej działanie, jak sobie radzi na niedźwiedziach, czy łosiach, czy nawet bantęgach i bawołach wodnych, więc zapraszam was do oglądania. Akurat wchodząc na serwer założyłem bizona, na którym teraz aktualnie wytestujemy naszą broń. Będzie wytestowana aktualnie w tym momencie czterdzieści pięć siedemdziesiąt, wersja grawerowana. To jest ta broń, o której mówiłem. Zaraz zobaczycie, jak ta broń sprawdza się na no, prawie największej zwierzynie w theHunterze. Tylko podejdę sobie nieco tylko bardziej do boku. O, w sumie nawet teraz będzie dobra pozycja. Tak, no kurde, żebym sobie tylko na górce przysiadł. Bizon na pewno nie padnie na strzała. To wam gwarantuję. Znaczy padnie, ale możliwe, że się wykrwawi. Walniemy w niego raz. I zobaczymy, czy się położy. Kurde, myślałem, że gdzieś on na płuca chyba dostał. Jakoś tak bynajmniej celowałem. No, położył się. Jeden strzał, prawdopodobnie przebiło go na dwa płucka, ale nie jestem pewien. Chociaż pod takim kątem strzelałem, to myślę, że chyba jedno płuco tylko przebiłem. No ale sami widzicie, jak te czterdzieści pięć siedemdziesiąt działa, tak? Kurde, jest to dość... Dość w sumie, to jest bardzo zabójcza broń, nie ma co mówić w ogóle.
Zaraz sobie sprawdzimy po krwi. Widzę, że to są płuca, serce już ewidentnie. A bizon chyba dostał, zdaje mi się, na jedno płuco i to będzie lewe płuco. Czekajcie, gdzie on upadł? On upadł tutaj chyba za tą góreczką i się stoczył. Chyba gdzieś tutaj, o. O, jest. Leży sobie. Dobra, podniesiemy sobie go. Chodź tutaj. Chyba będzie widać nawet. Nie, nie widać. A nie, dostał gdzieś tutaj pod, pod nóżkę. Lewe płuco. No i łopatka, tak jak mówiłem. Jest to samiec, sześćset jedenaście kilo. No strzała padł. No gdybym przylutował mu na drugie płuco, to raczej by padł od razu, więc nie byłoby o czym mówić.